W dzisiejszym wydaniu Wiadomości Główczyckich witają Państwa Dagmara Grzeszkowiak Jest to pierwsze wydanie wiadomości w 2016 roku.
oraz Bartłomiej Jaroć. Z tej okazji chcielibyśmy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia, wielu sukcesów, spełnienia marzeń oraz realizacji zaplanowanych celów.
W dzisiejszych wiadomościach
Wojewódzka Narada Prezesów i Komendantów Ochotniczych Straży Pożarnych,
Wywiad z komendantem Ochotniczej Straży Pożarnej w Główczycach,
Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy,
Jasełka w wykonaniu Scholi,
Zawody skoków wzwyż,
11. turniej halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce.
Zapraszamy!
Zapraszamy!
W Gminnym Ośrodku Kultury dnia 9 stycznia 2016 roku odbyła się Wojewódzka Narada Prezesów i Komendantów Ochotniczych Straży Pożarnych. Naradę otworzył prezes Zarządu Oddziału Wojewódzkiego Związku Ochotniczej Straży Pożarnej Rzeczypospolitej Polskiej Województwa Pomorskiego, druh Stanisław Kochanowski, który powitał uczestników i podziękował pani wójt gminy Główczyce, Teresie Florkowskiej, za zaproszenie oraz współzorganizowanie narady. Pani wójt w swoim powitaniu przedstawiła walory gminy i działalność jednostek Ochotniczej Straży Pożarnej na terenie gminy. Podkreśliła ona, że strażacy często z narażeniem życia ratują mienie i dobytek mieszkańców oraz poświęcają swój prywatny czas na działalność społeczną. Zapraszamy do obejrzenia filmowej relacji z narady znajdującej się na naszym kanale MATv Glow.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś mam przyjemność rozmawiać z komendantem Ochotniczej Straży Pożarnej w Główczycach, panem Witoldem Szczepańskim. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałabym zadać panu kilka pytań.
Bardzo proszę.
Jest pan komendantem Gminnym Ochotniczej Straży Pożarnej. Od ilu lat pełni pan tę funkcję?
Funkcję komendanta pełnię od 10 lat.
Co skłoniło pana do służby w Ochotniczej Straży Pożarnej?
Jako mały chłopiec, mając już 7-8 lat, przychodziłem ze swoim ojcem tutaj właśnie do straży. Spodobał mi się sprzęt strażacki, spodobała mi się
Całość wywiadu z panem Witoldem Szczepańskim po wiadomościach. Po raz 24 w drugą niedzielę stycznia odbyła się Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Coroczna akcja ma na celu zbiórkę pieniędzy. W tym roku pod hasłem Pediatria i godna opieka ludzi w podeszłym wieku. Na terenie naszej gminy wolontariuszami byli uczniowie szkół, którzy na rzecz dzieci i seniorów zebrali około 11 tysięcy złotych. Nie jest to jednak ostateczna kwota. Dziękujemy za zaangażowanie wolontariuszom oraz wszystkim darczyńcom.
Przy parafii Główczyce od szeregu lat działa Oratorium Świętego Jana Bosko, a w nim schola parafialna. Zespół ten co roku w niezwykle uroczysty sposób wprowadza nas w świąteczny nastrój poprzez koncerty kolęd oraz jasełka przedstawione w naszym kościele i jego filiach.
W sobotę, 9 stycznia, na hali sportowej w Główczycach odbyły się zawody sportowe Skoki wzwyż uczniów gimnazjów z terenu naszej gminy. W grupie dziewcząt pierwsze miejsce zajęła Wiktoria Mielewczyk z gimnazjum w Pobłociu, drugie miejsce Weronika Mielewczyk również z gimnazjum w Pobłociu oraz trzecie miejsce Natalia Krajewska, również uczennica gimnazjum w Pobłociu. W grupie chłopców pierwsze miejsce zajął Kamil Rzepka z gimnazjum w Pobłociu, drugie miejsce Miłosz Stępkowski, również z gimnazjum w Pobłociu, trzecie miejsce Adam Karowski z gimnazjum w Żelkowie. Gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów sportowych.
W ubiegłą sobotę odbyła się czwarta kolejka 11. turnieju halowej piłki nożnej o Puchar Wójta Gminy Główczyce. Mecze zakończyły się wynikami: Płomień Malczkowo, Arkon Team 1-5, ZKS Komino, Kaszubie Żuszcze 4-3, Cosinus, Katrina Główczyce 3-2, Jantarnia Pobłocie, Słycze Wzgórze 5-5, Bizony Wolinia, All Boys Adamski Team 2-14, Green Street 4 Cars 0-12. Z okazji zbliżającego się święta wszystkim babciom i dziadkom życzymy
Przede wszystkim zdrowia, pogody ducha, miłości
oraz ciepłych chwil spędzonych w gronie rodzinnym.
Gościniec Staropolski znajdujący się w Główczycach na ulicy Podgórnej 1 oferuje noclegi w pokojach dwu- lub wieloosobowych. Oferują także dania mięsne i jarskie. W swojej bogatej ofercie proponują również organizację imprez okolicznościowych. Ponadto oferują usługi cateringowe oraz dowóz pizzy i innych potraw pod wskazany adres. Miła obsługa zachęca do skorzystania z tej oferty.
Witam serdecznie, z tej strony Jakub Suder i w imieniu grupy MATv Glow chciałbym zaprosić Was na trzecią edycję Manifestu Dźwięku. Już 30 stycznia w sali Gminnego Ośrodka Kultury w Główczycach imprezę rozkręcą DJ Matthew, DJ Yogi, DJ Borek, DJ Mateo, DJ Steed, Art Track, Sample D. Startujemy punkt 21, bilety tylko 15 zł. Pamiętajcie, liczba miejsc ograniczona. Zapraszam serdecznie.
Mówili dla Państwa Dagmara Grzeszkowiak
Oraz Bartłomiej Jaroć. Zapraszamy na kolejne wydanie Wiadomości.
Serdeczne życzenia, wielu sukcesów, bla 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 bla.
To ty mówisz, nie?
Dlaczego ja? Ilona!
To i tak musicie za pierwszym jednym razem powiedzieć.
Co? No. To była Agata.
Gości No właśnie, o właśnie, o Agata.
<laughs> Agata tak fajnie tak. W dzisiejszym turnieju piłki coś tam.
No i właśnie. Żadnej.
Wywiad z komendantem Ale jaki?
Gminnym. Tak, tym samym co z YouTube'a pobieramy.
Filmiki?
Tym samym co z YouTube'a pobieramy.
Jacek, ja nie wiem, czy tej bluzy z kapturem nie zmienić czasem, wiesz?
Co?
A co masz?
Bluzę inną.
No to weź, no.
No właśnie, w bluzie.
Pierwsze wydanie wiadomości w 2000... Jest to pierwsze wydanie wiadomości z tej okazji.
Ilona.
Ale tu nie wiem realizacji, dobra. Z tej okazji chcielibyśmy złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia spełnienia marzeń... Nie, co? Wielu sukcesów, jak?
Ilona.
Z tej okazji chcielibyśmy złożyć Państwu...
Zła Ilona.
No nie wiem.
Ilona!
Czy wzgórze? Ej, jak jest remis, to jest 5 do 5, normalnie. 5 do 5. Bizony w turnieju.
Voice Team.
Głośniej tam, głośniej.
I pani przyszła i widzi pani.
Ma na celu... Halo, to ja. Jeszcze nagrywamy. No. Ponad... Nie! Tam jest około. Gratulujemy i życzymy kolejnych sukcesów.
Ja cię zabiję. Co?
Kurde, jeszcze raz, bo się spojrzałam.